W miniony weekend po półrocznej przerwie do rywalizacji o punkty wróciła Futsal Ekstraklasa. Na tym poziomie rozgrywek Gliwice reprezentowane są przez dwa zespoły. Pierwszy to PA Nowa. Drużyna ta grała na wyjeździe i zremisowała z AZS Wilanów Warszawa 1-1. Piast natomiast przed własną publicznością pokonał AZS Uniwersytet Śląski Katowice 3-1. Bramki dla podopiecznych Orlando Duarte strzelali Rodrigo Dasajew, Sebastian Szadurski i Roman Wachuła. Przy golu Szadurskiego asystę zaliczył Marek Bogański.
No, myślę, że najważniejsze w tym meczu były 3 punkty, które udało się zdobyć. Dobre zainaugurowanie sezonu po półrocznej przerwie, także jesteśmy zadowoleni. Cieszymy się i myślę, że to jest jeden pierwszy mały kroczek w drodze po coś naprawdę fajnego w tym sezonie. Ja myślę, że nie wydawało się, że to będzie łatwy mecz. Katowice na pewno cały czas nam nie odpuszczały. Gdzieś w drugiej połowie przy 3-1 mieli dwie dogodne albo nawet trzy dogodne sytuacje, żeby strzelić na 3-2 i ten mecz mógłby się różnie potoczyć. Ale myślę, że tak jak wspomniałem wcześniej, najważniejsze były 3 punkty i żeby po tej półrocznej przerwie faktycznie dobrze wejść w ten sezon spokojnie i pomału dążyć do celu. Od meczu do meczu po 3 punkty i zobaczymy, co dalej.
Honorową bramkę dla akademików z Katowic zdobył Piotr Łopuch, który przyznał, że jego drużyna rozegrała dwie różne połowy, co było przyczyną porażki.
Zawsze gramy o te 3 punkty, nie zawsze się udaje. No dzisiaj, tak jak chyba było zresztą widać, tak jak wszyscy oceniają w koło pierwsza połowa, dwie szybko stracone bramki, później te dwa faule w naszym wykonaniu i ten przedłużony. Można było <clears throat> spojrzeć na to tak, że ten mecz już jest ustawiony, aczkolwiek w drugiej połowie wyszliśmy tak, jak powinniśmy w pierwszej, tak jak powinniśmy zagrać w całym meczu. No i niestety, jak się gra dwie różne połowy, no to ciężko jest wygrać.
Po pierwszej kolejce Piast plasuje się na trzecim miejscu w tabeli. W następnej serii Gliwiczanie zagrają na wyjeździe z Dreamem Opole Komprachcice. Liczymy na kontynuowanie zapoczątkowanej serii zwycięstw. PA Nowa Gliwice natomiast w hali przy ulicy Jasnej podejmować będzie Constract Lubawę. To spotkanie odbędzie się w sobotę, początek o godzinie 18:00.